Witajcie moi drodzy, ja jestem oczywiście Vertonix, a to jest taki niewesoły, nie też nie smutny, taki troszeczkę mieszany, krótki odcinek informacyjny. Dawno nie miałem odcinków informacyjnych, chyba w ogóle na tym kanale nie, nie, nie miałem odcinków informacyjnych, ale to mało ważne. Jesteśmy w mojej tymczasowej rezydencji. Tak, to nie jest mój świat survival, który jest, to jest, pobrałem tą mapę z internetu, ale to mało, mało ważne. Oczywiście link będziecie mieli w opisie, jak sobie będziecie chcieli ją tego obczaić. I tak, e, zapraszam was moje małe, skromne progi. Będziemy mieli parę rzeczy do omówienia. Ja sobie gdzieś tu siądę, nie wiem, tu czy tu? Jak, jak to wygląda? Eee, tak znośnie. A tutaj? Tak, tak się, no dobra, tutaj możesz być, dobrze. E, przechodząc tego do sedna, bo też nie mam za dużo, za dużo, kurde, za, za dużo, kurwa, za dużo czasu, może będę, będę się czasami przejęzyczał, ale to ma, mało ważne. Ten odcinek też nie będzie za bardzo montowany, bo chcę go nagrać na szybko, żebyście wiedzieli, no, co się ogółem dzieje i tak dalej. Eee, powiem tak. Robię przerwę sobie, parumiesięczną. Możliwe, że wrócimy dopiero w następnym tego roku z live'ami, z, z odcinkami. Eee, I pytacie pewnie czemu. W ogóle fajnie, bo jakby ktoś się spytał czemu, ale to dobra, to na razie mało istotne. Mam jakiś tego widzów, więc dla nich to właśnie nagrywam. Jeśli jesteś moim widzem, to posłuchaj mnie do końca, bo to ważne. Dobrze, wracając. Eee, będę z wami troszeczkę szczery dzisiaj, więc proszę mnie wysłuchać szybko i na temat. Teraz ogółem mam ciężki okres w moim życiu, skończyłem szkołę, muszę iść tego do, do pracy. A szczerze mówiąc, troszeczkę mam z tym duże problemy, więc no też możliwe, że przez pewien okres nie będę miał dostępu do komputera. Nie no, czasami będę chodził na komputer, ale będę głównie robił rzeczy związane właśnie, żeby mieć pracę i ten deseń. Jeszcze będę tam znajomym tego mówił resztę. Dobrze, to chyba byłoby na tyle. Jeśli chcecie, jeśli chcecie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Oczywiście nie zmuszam, jak zwykle, ale chciałbym, żeby ktoś, kto mnie ogląda, zostawił ślad, ślad po sobie, że w ogóle mnie ogląda. Więc to jest mile widziane. I no, oczywiście wszystkie komentarze zaserduszkuję pod tym tego odcinkiem oraz może odpowiem na parę pytań, jeśli tego macie. Więc no, ja się będę z wami się żegnał już, bo mam troszeczkę, powiedzmy, na głowie rzeczy, więc no. Nie mówię do widzenia, bo to nie jest koniec tego kanału. Będę go rozwijał, prawdopodobnie, ale będę. Możliwe, że wrócimy pod koniec tego roku albo na początek następnego. Dobrze. Teraz znowu się będę powtarzał, ale to będzie na tyle. Eluwino.